Hejka, jestem Zari, to jest kolejny odcinek na tym kanale. I to są kolejne mistrzostwa we wtorek, drugie. Tutaj, no, tutaj macie pokazane, ja tutaj nie ściemniam niczego, niczego, mam jeszcze na stołu tutaj Biegłowy Gaj. Byliśmy w nowej grani, teraz mamy Biegłowy Gaj. No więc tutaj dużo CS-ków sobie pociśniemy specjalnie na zamówienie. Ojej, znowu zapomniałam, <laughs> przepraszam. Au. Nie, ja tutaj wolę nie wymyślać. Rosa, przepraszam. Jest znowu Ines, ale naprawdę jest, ja nie mówię tego ze złości, ani z jakiegoś tam, z jakiejś nienawiści, no naprawdę jest, fajna jest. Widzieliście sami na odcinku, jak byłam na Griffin Morganie, że sama osoba z ich paczki dała mi być na trzecim miejscu. Bardzo miłe są, naprawdę. Chyba, że coś tam się nie spodoba, ale to wiadomo. O, proszę, Ines. Powodzenia. To naprawdę bardzo miłe, bardzo miłe osoby są. Ja nie ściemniam. Ja oczywiście zapomniałam. Jak to jestem pierwsza? No właśnie. W sumie to okej. Git. Tak mi pasuje. Dobra. Nie zlamiłam tego. To ja mogę być druga. Pasuje mi to. Bardzo fajnie. Kolejne flo do kolekcji. Co? To jest pierwszym... O nie, już nie. Bo tutaj jest Paula, ta co była w Nowej Grani, też miała pierwszy poziom konia. Nie wiem, czy ma pierwszy poziom konia na tym swoim lipicanku. I ona tutaj jest trzecia, spoko. Tak zasuwa na nim. Mam 21 poziom, więc się nie dziwię. Naprawdę, bardzo fajnie teraz mi idzie tutaj. A i pierwsze mistrzostwa na 15 poziomie Griffin będą jutro. Może będą w Wieży Baronowej o 15:30. W sumie bardzo bym chciała. A i tutaj nie chcę się jakoś chwalić, ale tutaj jestem w tym klubie Cheaty. Naprawdę bardzo, bardzo miłe osoby. Jest bardzo dużo, w sumie kupa śmiechu, naprawdę. Bardzo fajnie, miło. Jej.
No. Dobrze, odbierzmy sobie. Tutaj mam to drugie miejsce z tego. W sumie jakoś tak łatwo się zdobyła drugie miejsce. Dobrze, odbieramy, odbieramy. Co ja robię? O, tutaj. Proszę, piękne złoto. A ja się z księżyca urwałam złoto. Piękne złoto, no nie? Ludzie. Takie złociste. Srebro, Boże. No, ja to zawsze pięknie myślę. No dobra, jedź, ja rozumiem. Więc specjalne zamówienie. Rosa, zapamiętałam, SSO. Specjalne zamówienie, proszę bardzo, trzecie mistrzostwa. Mam nadzieję, że wejdą w jak najbliższym czasie. Więc to było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się i cześć!